Hej, hej, z tej strony Masters of Bricks, witam Was w kolejnej recenzji. E, tym razem nowość tego roku dwa tysiące dwudziestego. E, mamy tutaj zamiatarkę o numerze sześć zero dwa cztery dziewięć. E, posiada osiemdziesiąt dziewięć elementów. Cena katalogowa tego zestawu to jest czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, ale można ją już kupić za dwadzieścia pięć złotych na Allegro na tą chwilę. Myślę, że się opłaca choć za taki mały zestaw dać tyle, bo mamy naprawdę ciekawą konstrukcję, jedną minifigurkę i jakieś tam dodatki, więc zaraz się do tego przyjrzy-, przyjrzymy bliżej. Na początek chciałem Was zachęcić oczywiście do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania, bo to na pewno zachęci mnie do częstszych i l-, większej ilości filmów, więc to byłoby na tyle. Więc przejdźmy do zestawu. Oczywiście ze względów na e, sytuację, w której nie byłem w stanie nagrać openingu, przyjrzymy się e, tylko recenzji i później zestawowi, więc zobaczymy, jak wygląda ta miniaturowa e, instrukcja. Jeśli chodzi o instrukcję, jest ona w dość niewielkim formacie, no wiadomo, niewielki zestaw, e, nie, nie posiada nawet stu elementów, e, więc e, wygodny format, więc tu nie ma co narzekać. E, no dość miniaturowa, e, ale co zrobimy? Oczywiście na początku mamy jak złożyć minifigurkę i e, w sumie tu nie ma żadnego kraku, bo, e, i tutaj mamy ten kosz z bananem. E, całość konstrukcji składamy w sumie pewnie w kilku krokach. trzydzieści ponad już kroków. trzydzieści cztery kroki, tyle nam zajmie złożenie tej konstrukcji. Na koniec nie mamy w sumie za dużo reklam, mamy tylko spis elementów i tutaj zachętę do korzystania z aplikacji LEGO Live. Jeśli chodzi o konstrukcję, no mamy tu taki niewielki dodatek w postaci takiego kosza na śmieci w kolorze zielonym. No wygląda bardzo ciekawy, na pewno się przyda nam do urozmaicenia miasta. W środku mamy standardowego banana. Jeśli chodzi o e, zamiatarkę, no działa ona dość fajnie, bo mm, podczas e, poruszania się pojazdem e, ona tutaj porusza tymi e, elementami z przodu oraz tymi tutaj e, ciekawymi, i wró- które wróciły elementy wcześniej, stosowane także w myjniach, w starszych zestawach. W aktualnych nie powiem Wam, czy występuje nadal, bo nie jestem za bardzo w tym temacie oznajmiony. Mamy z przodu oczywiście dwa takie elementy do zamiatania. Z przodu tak samo tutaj po bokach także zamiata nam gdzieś dość ciekawy element. Pojazd dość niewielki, mamy tutaj miejsce na kabinę oraz tutaj z tyłu na odpady. Dodatkowo mamy do dyspozycji miotłę oraz łopatę. Z tyłu mamy jeszcze miejsce na to, żeby coś wrzucić do środka. W tym akurat konkretnym zestawie mamy do dyspozycji banana. Mogliby tu troszkę takich mniejszych dodatków też zapewnić, co by urozmaiciło naszą zabawę. Z przodu mamy fajną szybkę w takim kilkukątnym elemencie, więc na pewno ciekawie to wygląda. Po bokach tu jeszcze widzimy światełka migania, tak samo z przodu dwa serki, które nam tutaj pokaz-, imitują światła przednie oraz tutaj światła ostrzegawcze. Konstrukcja fajnie jest zaokrąglona, choćby tutaj ten element, który nam troszkę upiększa dany zestaw. Mamy fajną przykrywkę i tutaj ten spad też jest bardzo fajnie odwzorowany. No, z tyłu mamy, jak widzicie, w takim owalnym kształcie, przynajmniej taki próbowali osiągnąć. Jest on dość kanciasty. Całość jest w kolorach biało-zielonych w większości. Mamy tutaj dwa elementy, które są nadrukiem, to jest fajnie na plus. Mamy małe kółeczka do dyspozycji i tutaj mamy od spodu też nie najgorzej wyglądającą, wyglądające podwozie. Jeśli chodzi o kabinę, dość łatwo zdejmowalna oczywiście pokrywa. W środku od jakiegoś czasu stosują niewielkie wyposażenie. Mamy żółtą kierownicę i żółte oparcie, podobnie jak w poprzednim zestawie, który się ukazał kilka dni temu, tylko że mieliśmy w kolorach czerwonych. Więc nie ma co omawiać tutaj wnętrza, bo to tylko tyle, co tu widzicie. Jeśli chodzi o minifigurkę, no jest fajnie nadrukowany torsik, na pewno taki, taki strój roboczy się nam przyda do urozmaicenia miasta, czy też naszej kolekcji. Mamy granatową czapeczkę już w tym nowym odlewie. Z tyłu także mamy nadruk, mamy tutaj oczywiście jakąś krótkofalówkę, kaptur, więc jest troszkę urozmaicone niż to, co widzimy z przodu. I całość jest w kolorze pomarańczowym. Jeśli chodzi o główkę, jest dość standardowy nadruk, ale na pewno się nam przyda. Jeśli chodzi o takie ciekawsze elementy, to jak już wspomniałem, to są te nadruki na elementach cegiełkowych jeden na trzy, plus dość rzadki element tych tutaj do zamiatania. Tu jest chyba tylko różnica taka, że jest troszkę inny odcień niebieskiego, bo ten element występował już wcześniej. No, twarz niby standardowa, jakiś nie ma ciekawszych szczegółów, ale jest, występuje w sześciu zestawach. Tak samo ta szybka też jest dość fajnym unikatem, bo występuje w, w ośmiu zestawach. Te tutaj elementy, które zazwyczaj służą jako, jako takie zębatki, tylko że są w kolorze niebieskim, to osiem zestawów. Element ten tutaj, co widzicie, on jest jako jeden w całości i to jest też dość ciekawy element i występuje w piętnastu zestawach. Oczywiście reszta elementów także pewnie się Wam przyda, jeśli chodzi o rozbieralność danego zestawu, więc jest kilka elementów, które można tutaj wyhaczyć, więc ja oczywiście zachęcam do tego zestawu, bo za taką niewielką kwotę mamy naprawdę ciekawy pojazd, mały, ale bardzo ciekawy i przydatny do naszych miast z LEGO. Ja oczywiście zachęcam do zakupu tego zestawu, bo mamy za niewielką kwotę naprawdę ciekawą konstrukcję, nie ma się do czego za bardzo przyczepić, więc moja ocena to dziesięć na dziesięć. No i to by było na tyle. Przypominam o subskrypcjach i komentowania i dawania własnej opinii o tym zestawie i co chcecie jeszcze zobaczyć, więc łapka w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!